Najpierw można powiedzieć, że to był też szlak bursztynowy i to był kupiecki wtedy, prawda? I ten szlak bursztynowy też jest szlakiem pielgrzymkowym i turystycznym. No, te okolice wszystkie związane z Twardowskim <laughs> przyciągają ludzi. No i pstrągarnia <laughs> przyciąga ludzi, lasy, w których jest dużo grzybów. Atmosfera w kościele modlitewna jest wspaniała, także każdego zapraszam do tej oazy ciszy i skupienia w naszym kościele.
Organy stanowią taką jedną z perełek. To są, zdaje się, że tylko w Olkuszu i w Krzeszowicach mamy starsze w Polsce, więc zdecydowanie warto jest ich posłuchać. Tutaj były prowadzone badania różnego typu, między innymi dendrologiczne. No, okazuje się, że instrument jest dosyć nietypowej budowy, niespotykany w ogóle rodzaj odlewu piszczałek jak na manufakturę polską, można było powiedzieć, ponieważ wzorowane są na organach włoskich.
Koncerty, no, tak, no, i na elektronicznych, i na tych organach. One już były raz robione za mnie, jak ja przyszedłem tutaj do Złotego Potoku. I teraz w październiku też będzie koncert, także muzyki można posłuchać. Wspaniała akustyka w kościele, także można i śpiewać pięknie, i grać na różnych instrumentach, nie tylko na organach.
Różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, Arko Przymierza.
Wspólnota jest zdecydowanie wspólnotą bardzo aktywną. Liczy wielu, wielu członków. Ludzie są zdecydowanie zafascynowani kultem religijnym. Są bardzo zagorzałymi katolikami. No, ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że parafia jest to jedną z najbardziej rozśpiewanych parafii, jaką ja w ogóle znam. Lud bardzo czynnie uczestniczy w liturgii, w śpiewach, jest chętny uczyć się nowych pieśni tak samo, ale tak samo i odświeżać stare, że się tak wyrażę, perełki, które mamy. No, można powiedzieć o ludziach, że bardzo chętnie się udzielają w ogóle w takiej współżyciu codziennym, można by było powiedzieć, tej parafii. No, dla mnie jest ogromną radością być częścią poniekąd tej wspólnoty.
Ostatnio powstała bardzo fajna wspólnota, która miała być takim kręgiem biblijnym, ale zmieniliśmy troszeczkę nazwę. Ogólnie nazwaliśmy to Parafialną Szkołą Wiary. Oczywiście Pismo Święte na pierwszym miejscu. Zbieramy się. Może jeszcze nie tak, no teraz tak systematycznie nie było tych naszych spotkań, ale chcemy działać i tutaj duża pomoc też w przygotowaniu do nawiedzenia Matki Bożej tu w naszej parafii. Chór parafialny bardzo dobrze działający od lat, zawsze dobrze śpiewał w diecezji i nawet i poza diecezją. Także mamy czym się też pochwalić. Może z młodzieżą troszeczkę teraz od pandemii się stało gorzej troszeczkę, ale mamy nadzieję, że teraz coś się ruszy.
Matko szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną, a dobro świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. Cierpienia czas, pomocą nasz i nieustannie ratuj nas.
Przygotowania się do poprawy po prostu, nawrócenia się, bo jeszcze nasze życie jest ciągłym nawracaniem i przybliżaniem do Boga. Chcielibyśmy, żeby te czasy troszeczkę się poprawiły.
Spoglądnij na nas przez obraz On, pomocy nieustającej.
Przygotowywaliśmy się dość długo, bo od maja przez adoracje niedzielne ludzie przychodzili od 15 do 18, wystawienie Najświętszego Sakramentu, modlitwy, koronka do Miłosierdzia Bożego i powołania kapłańskie, zakonne, prawda? To co, ale też i włączaliśmy modlitwy za chorych, bo to też jest pomoc nasza wielka w tym. Przeżywamy jak widać, parafianie <laughs> przygotowali się też na to. Najważniejszym elementem były misje, które miały kończyć się w piątek, ale zostały przedłużone o jeden dzień. Jeszcze wczoraj były misje. Prowadził je ojciec Krzysztof Stankowski, redemptorysta z Elbląga.
Przybywa do nas Matka i Królowa w cudownej ikonie jasnogórskiej.
No zdecydowanie jest to wydarzenie wysokiej wagi, natomiast tak naprawdę wagę tego każdy musi zważyć w sanktuarium swojego własnego serca. Samo po tym, jak widać, jaki jest wystrój tej parafii, widać, że ludzie są zaangażowani bardzo mocno, więc przeżywają.
Przychodzi do nas sama Matka Boża, która nas najbardziej kocha na świecie, więc bardzo się cieszymy z tego, że do nas przyjdzie, że nam pomoże rozwiązywać też i nasze problemy, bo jesteśmy słabi, potrzebujemy jej, żeby nas prowadziła do swojego Syna.
Wczuć się w jej miłość, przytulić się w jej miłosierdzie, poczuć oddech tej miłości matczynej. To jest chyba podstawowa rzecz, którą każdy przeżywa, goszcząc matkę.
Ważny jest ten duch, tak? To w jaki sposób my podchodzimy do dzisiejszej uroczystości, w jaki sposób się do niej przygotowujemy i to wszystko jak gdyby poza tą dekoracją, która jest piękna, to myślę, że też te misje, o której mówiła żona, to są taki czas, który na pewno bardzo wielu z nas tutaj przygotował do tego, żeby dobrze przywitać Maryję, żeby ją zaprosić do swoich rodzin.
Bo Matka Boża jest bardzo ważna, tak jak mąż mówił, w naszej rodzinie od początku z nami jest. Od samego momentu zawarcia związku małżeńskiego, czyli 27 lat temu, bo to minęło może 3 dni temu, kiedy obchodziliśmy swoją rocznicę. I właśnie kiedy się zawsze modliliśmy, to dostaliśmy taki fragment, otwierając Pismo Święte, Kanę Galilejską, i ona już właściwie cały czas z nami jest.
Maryja jest nam bardzo blisko, bo przecież to w Kanie Galilejskiej, gdzie na weselu był cud, to jest taka nasza Ewangelia, która nas cały czas prowadzi przez życie i cały czas zawierzamy Maryi swojego syna Mikołaja i nasze małżeństwo, całe nasze życie.
Już coś drgnęło. Coś drgnęło. Pandemia nam troszeczkę pokrzyżowała drogi do kościoła, ale już są prostowane i mam nadzieję, że jest coraz lepiej.
I że Matka Boża to jeszcze...
Tak jest, ocali nasze rodziny, <laughs> miłość i tak, prawda? Na pewno. Mamy <laughs> taką nadzieję.
Przeżywając nawiedzenie Matki Bożej w naszej parafii, dokonamy refleksji nad tym trzecim zjawiskiem – serce Matki. Jaką rolę Matka odgrywa w życiu każdego z nas, doskonale wiemy. To ona, kierując się miłością do nas, wraz z naszym Ojcem i Panem Bogiem, przekazują nam życie. A później w okresie prenatalnym przez 9 miesięcy troszczy się o to, abyśmy najdoskonalej rozwinęli się w jej ciele. W bólach nas rodzi i potem niczym anioł stróż pochyla się nad naszą niemowlęcą bezradnością, staramy się o to, byśmy byli czyści, zadbani, nie byli głodni. Kiedy idziemy do szkoły, matka cieszy się naszymi sukcesami. Współczuje, kiedy nam coś w szkole nie wyjdzie. Nawet kiedy założymy rodzinę, matka nigdy od swoich dzieci nie odchodzi. Modlitwą swoją i świadectwem wiary towarzyszy naszemu życiu.
Dlatego nie dziwi nas, że najpiękniejsze utwory pisane prozą, wierszem, poematy, piosenki autorzy dedykują swoim matkom. Dlatego Jezus, kierując się miłością do nas, wiedząc, że wielu z nas już nie ma swoich ziemskich matek, w testamencie, jak przed chwilą słyszeliśmy, dzieli się swoją matką z nami, by była matką każdego z nas. I od tej pory Matka Boża staje się matką wszystkich ludzi. I ta kochająca matka przybywa dziś do nas w ikonie jasnogórskiej.